Kiedy oglądałem ostatni Nintendo Direct, myślałem, wow, świetnie jest, naprawdę jest bardzo dobrze. A potem wszedłem do internetu i okazało się, że sporo niedopowiedzeń ze strony Nintendo otworzyło furtkę na mnóstwo naciąganych prawd i też nieprawd. Dlatego w tym materiale chciałbym to naprostować. Zebrałem w zasadzie wszystkie fakty, jakie udało mi się znaleźć i te też nie fakty, które będę tutaj prostował. Także zapraszam. Zaczniemy, myślę, z grubej rury i przejdziemy od razu do Game Key Carta, który jest taką rzeczą, która jest totalnie nowa i nie do końca została to została dobrze przedstawiona. I pojawiło się dużo w sieci e, niedomówień i no nie chcę mówić kłamstw, ale trochę tak jest. Czym jest keycard? Game Keycard? Jest to cartridge, który będzie zawierał e, installer do gry. Będzie można tę grę ściągnąć z internetu i będzie ją można odpalić tylko jeśli ten cartridge będzie w konsoli. I pojawiło się dużo takich e, zarzutów w stronę Nintendo i wydawców, że gra będzie przypisana do konsoli, e, do konta użytkownika. A nic bardziej mylnego, gra jest przypisana do kartridża, to się nie zmienia, więc jeśli wam się gra znudzi, przejdziecie ją, cokolwiek, będziecie mogli ją sprzedać, pożyczyć, wymienić się. I gra dalej będzie w pełni wartościowa. I tutaj pojawia się, co prawda, dużo głosów od graczy, którzy parają się game preservation, którzy zajmują się tym i którzy w to wierzą. No, ja też się do nich zaliczam oczywiście. Chodzi mi o to, że no faktycznie ta gra nie będzie na nośniku, więc od razu jest to mniej wartościowy teoretycznie produkt, chociaż praktycznie to dalej jest gra. I utrudnia to zachowanie tej produkcji, ale jest to moim zdaniem lepsza obecnie alternatywa względem tego, co mieliśmy przy Switchu jeden, gdzie wydawcy wydawali bardzo, no nie bardzo często, ale czasem wydawali swoje gry jako kod do pobrania gry w pudełku. I to była dużo gorsza opcja, bo takiego kodu już nie mogliście sprzedać. Jak raz kupiliście coś takiego, no to kaplica. Koniec. Teraz, jeśli kupicie taką grę, możecie zawsze coś z nią zrobić. Więc tutaj jest progres. Wiadomo, że mogłoby być lepiej i te gry powinny być na kartridżach w pełni. Patrzę na ciebie, Square Enix, który wydajesz Bravely Default H D Remaster, który waży dwanaście giga i wydajesz na takim kartridżu. No serio? Kolejna sprawa, no to są płatne aktualizacje i tutaj nie do końca moim zdaniem zostało to dobrze przedstawione na samym Direccie, bo owszem, czekają nas też darmowe ulepszenia do istniejących gier. Takie Pokémon Scarlet and Violet doczeka się lepszej rozdziałki, lepszego framerate'u i krótszych czasów ładowania, podobnie jak wiele, wiele innych gier. Będą upgrade'y też za dziesięć dolarów, tak jak na przykład do Zelda Breath of the Wild i Tears of the Kingdom, na które bardzo, bardzo czekam. No i będą też upgrade'y za dwadzieścia dolarów, ale tak naprawdę to będzie bardziej D L C pack, no bo tam będzie też dodatkowa zawartość, będzie też to wszystko, co było chociażby w takiej Zeldzie czy w innych tytułach za te dziesięć dolarów, czyli lepsza rozdziałka i framerate. No ale będzie też dodatkowy content, więc te dwadzieścia dolarów mimo wszystko jest to jakiś w miarę fair deal. Oczywiście wolałbym, żeby te upgrade'y były za darmo, tak jak na Xboxie to jest, ale z drugiej strony, no, Sony wydaje swoje upgrade'y płatne i jakoś takiego dużego płaczu już o to nie ma, więc nie rozumiem do końca. Anyway, e, naj-, największym skandalem moim zdaniem tutaj jest to, że taka Zelda Breath of the Wild, która miała Expansion Pass za dwadzieścia dolarów, teraz jak wyjdzie w Nintendo Switch dwa Edition, do której sobie zaraz przejdziemy, nie będzie go zawierała. Więc będzie kosztowała bodajże siedemdziesiąt dolarów i nie będzie zawierała dodatku. Wolałbym zdecydowanie, żeby Nintendo wydało na przykład taki, tak jak w przypadku Kirby'ego chociażby, taki content pack, gdzie będzie ten pack z D L C plus ten upgrade. I to wydać, obecnie to D L C, ten expansion pass kosztuje dwadzieścia dolarów. Wydaliby to za dwadzieścia z tym upgrade'em do Switcha dwa i myślę, że płacz byłby mniejszy. Ale tak, no wyszło jak wyszło. No i przechodzimy do wersji pudełkowych Nintendo Switch dwa Editions, do gier, które doczekają się wydań ponownych, z tym razem z upgrade'em do Switcha dwa. Pojawiło się w sieci dużo dezinformacji, jakoby takie produkcje miały nie być do końca wartościowe. W sensie miałby być w środku cartridge ze, ze Switcha jeden i kodzik na to, żeby ulepszyć grę do Switcha dwa. Jednorazowy oczywiście. Pojawiło się dużo słusznego, no nie hejtu, ale słusznej krytyki. Tylko że okazało się, że trochę przedwcześnie, bo nikt nie zapytał supportu Nintendo, który potwierdził, że te kartridże będą zawierały upgrade od razu wgrany, więc nie będzie sytuacji, w której przejdziecie taką grę na swoim Switchu dwa, będziecie chcieli ją sprzedać, pożyczyć. Mam wrażenie, że ten, te zwroty powtarzam, sprzedać, pożyczyć, powtarzam tutaj już któryś raz w tym materiale, no ale nie oszukujmy się, gry Nintendo nie tanieją praktycznie wcale, więc to jest normalne, że są w cyrkulacji. I nie będzie sytuacji, w której ktoś to od was weźmie tę grę, będzie musiał kupić ten kod. Także tutaj na szczęście zostało to wyjaśnione i no, jakby Nintendo zrobiło coś takiego, że dawaliby w środku kod do ulepszania, no to byłby ostateczny skok na chciwość. Na szczęście nie tym razem. Pomówmy trochę o akcesoriach. To będzie raczej taki bardzo dodatkowy punkt, ale myślę, że jednak istotny. Po sieci krąży od paru dni zdjęcie przecudnej i mam nadzieję, że pojawi się na kanale w ramach testów kamerki od Hori, która wygląda jak Piranha Plant. Ma tylko jedną wadę, to znaczy, czy to wada, to teraz na papierze się wydaje, jak będzie faktycznie, przekonamy się.
Jej rozdzielczość to tylko czterysta osiemdziesiąt p, więc no dosyć mało. Oficjalna kamerka za to, która jest w sumie niewiele droższa, bo chyba ma kosztować dwieście pięćdziesiąt złotych, jakoś tak, będzie miała rozdzielczość dziesięć osiemdziesiąt p. No i generalnie ja widziałem tę kamerkę w akcji, ale nie mogę wam o tym powiedzieć, bo byłem na pokazie Nintendo Switch dwa w Paryżu i nie mogę o tym mówić na tym kanale. Gdybym mógł wam powiedzieć, to bym powiedział, że wygląda to naprawdę dobrze, ale nie mogę. Więc przejdźmy sobie dalej. Najważniejsza rzecz, że tak naprawdę jeśli macie już w domu jakąś kamerę na U S B C, mam nadzieję, że tutaj przejściówki też zadziałają, będziecie mogli ją podpiąć do tego Switcha i powinno być git. Także też nie mogę się doczekać, też sprawdzę. Mam kilka takich kamerek, które myślę, że bez problemu podepnę. I dzięki takiej kamerze możecie nie tylko prowadzić voice chat, który przypominam, że przez rok będzie za darmo, później trzeba będzie za niego płacić, co też jest takim trochę skandalem. Też kamerka pozwoli na granie czterem osobom jednocześnie, na przykład w Mario Party Jamboree. I będzie mogła je wycinać z tła bardzo skutecznie, więc jest to fajny gadżet. I jeśli planujecie robić takie imprezy, myślę, że suto zakrapiane w tym wypadku, bo jak widziałem te gierki, to raczej wymagają takiego pozbycia się jakiejko-, jakiegokolwiek poczucia wstydu. Jak zresztą większość takich gier, przypomnijmy sobie One two Switch chociażby.
Milk.
Idąc dalej, punkt, który myślę, że będzie bardzo, bardzo istotny, zwłaszcza w tym gorącym okresie, kiedy już można rozpocząć preorder, już można zamawiać swojego Switcha dwa i akcesoria do niego. Pro kontrolery z pierwszego Switcha, tak samo jak i Joy-Cony, będą działały ze Switchem dwa. Oczywiście nie wepniecie tych Joy-Conów do nowego Switcha, ale będą one kompatybilne. Nie będą w stanie tylko wybudzać konsoli, ale tak to będą działały. Co jest spoko, zwłaszcza jak macie ich trochę tak jak ja. No nie pójdą od razu do lamusa czy na sprzedaż, mogą zostać i będzie można z nich korzystać. Aczkolwiek te nowe zapowiadają się naprawdę spoko, H D Rumble dwa zapowiada się jako naprawdę bardzo fajny upgrade do pierwszej wersji. No i to sam, samo to, że te Joy-Cony są większe, po prostu na pewno będzie leżej, lepiej leżało w dłoni. No, jakbym miał je w ręku, to mógłbym wam powiedzieć, no ale mówię tylko, co mi się wydaje. Wydaje mi się, że lepiej leżą w dłoni, ale jak jest, no cóż, no przekonamy się, przekonamy się. To samo tyczy się Pro Controllera. Pro Controller dostaje upgrade, będzie miał przyciski z tyłu, jak te kontrolery third party, które mają dwa przyciski mapowalne z tyłu, which is nice. Będzie wejście na jacka, co widziałem, że dużo osób narzekało, że oryginalny Pro Controller tego nie miał. Oczywiście będzie H D Rumble dwa, co jest oczywistą rzeczą, ale ponownie Pro Controller z pierwszego Switcha będzie działał z waszym nowym Switchem dwa, więc no stress. Nie musicie na razie wyskakiwać z hajsu, pewnie później i tak zrobicie ten upgrade i tak jak ja. Ja już sobie zamówiłem tego, ten Pro Controller, Ale to chyba jedyne akcesorium, które póki co zamówiłem. I chyba ostatnia rzecz odnośnie akcesoriów do samego Switcha dwa, czyli karty pamięci. I tutaj niestety karty microSD, które możecie już mieć na stanie, ja mam ich kilkanaście, bo się nazbierało przez te lata, nie będą działały ze Switchem dwa. Switch dwa wspiera nowy standard kart microSD Express, które są zupełnie innym rodzajem, to znaczy wyglądają podobnie, wyglądają w zasadzie tak samo, ale jeśli chodzi o sam transfer danych w przypadku tych kart, jest on znacznie, znacznie wyższy. Jest to zupełnie inny standard i te karty tylko będą wspierane. One obecnie są dosyć drogie, ale myślę, że ta sytuacja się zmieni. Tak jak pamiętam, jak startował pierwszy Switch, to microSD wcale nie były takie tanie wtedy. Liczę, że po prostu teraz ten microSD Express, one będą z czasem taniały. Na początku raczej nie, bo będzie boom, każdy będzie chciał je kupić, więc ceny naturalnie pójdą do góry, ale z czasem powinno się to zmienić. Przypominam, że Switch dwa będzie miał dwieście pięćdziesiąt sześć giga wbudowanej pamięci, więc na razie wydaje mi się, że nie będzie tutaj potrzeby kupowania takiej karty na start, zwłaszcza że największą grą, jaka będzie na początku do zainstalowania z tej nowej konsoli, będzie Mario Kart World, który ma zajmować bodajże około trzydzieści giga, więc zostanie jeszcze mnóstwo miejsca na pozostałe gry. I na sam koniec zostawiłem to, co misie niektóre lubią najbardziej. Mi się akurat nie bardzo chciało nagrywać o tym. Oj, będę się smażył w piekle za ten suchar. E, specyfikacja Nintendo Switch dwa, która została potwierdzona przez zarówno Nintendo, jak i Nvidia. Sprzęt korzysta z następnej generacji rozwiązań od Nvidii i co bardzo widać, bo mamy konsolę, która w trybie przenośnym jest w stanie wyświetlić obraz w dziesięć osiemdziesiąt p i do stu dwudziestu klatek na sekundę, natomiast w doku już ta grafika skacze aż do czterech K. Przypominam, do czterech K, bo na razie wiemy, że taki Metroid Prime cztery będzie działał w cztery K sześćdziesiąt F P S, tak, cztery K sześćdziesiąt i dziesięć osiemdziesiąt p sto dwadzieścia. Będzie wsparcie dla D L S S oczywiście, będą rdzenie dedykowane dla ray tracingu, także tak, tutaj jest wsparcie dla ray tracingu również, jest wsparcie dla H D R-u i to robi robotę. Jest wsparcie dla V R R, czyli Variable Refresh Rate, dzięki czemu no, gry będą mogły działać zarówno w czterdziestu, czterdziestu pięciu, sześćdziesięciu czy stu dwudziestu klatkach na sekundę. Także to jest taki już obecnie, to już powinno być obecnie standardem w każdym sprzęcie przenośnym. Nvidia i Nintendo na sam koniec mówią, że moc Switcha dwa jest dziesięciokrotnie większa od pierwszego Switcha. Digital Foundry stawia na poziomie mniej więcej P S cztery ten sprzęt. Niektórzy natomiast tutaj dyskutują, że biorąc pod uwagę zaimplementowanie wszystkich tych technologii, takich jak D L S S, właśnie ray tracing, rdzenie pod ray tracing, ten sprzęt jednak plasuje się trochę wyżej i zobaczymy, jakie gry pokażą ten pazur faktycznie graficzny. Wiadomo, że tutaj będą brylowały gry od Nintendo, ale jestem bardzo ciekawy, co twórcy third party nam zaoferują.
No i słuchajcie, to by było tak naprawdę na tyle, jeśli chodzi o takie rzeczy, które znalazłem póki co. Jeśli widzieliście jakieś informacje, które nie do końca wydają się sprawdzone, jeśli sami macie jakieś wątpliwości, piszcie w komentarzach. Zrobimy, jeśli zbierze się tego dużo, zrobię następny materiał, w którym postaram się odpowiedzieć na wasze pytania, wasze wątpliwości albo jakieś niejasności, które się pojawiły. Razem oczyśćmy ten internet z niedomówień i z niedopowiedzeń. Jeszcze takie moje stanowisko odnośnie Switcha dwa, bo nie miałem okazji się wypowiedzieć po prezentacji. Uważam, że sprzęt jest wyceniony sensownie. To jest naprawdę mocny sprzęt, na którym Cyberpunk wygląda lepiej niż Steam Deck. Można go kupić za dwa tysiące dwieście złotych. Oczywiście nasza cena uważam, że nie do końca jest fair w porównaniu do zachodu, bo często można było kupić tego Switcha tam taniej w preorderach. Ale to jest moja opinia, że no, cena jest generalnie ok, u nas powinno być taniej trochę. Mm, uważam natomiast, że gry niektóre są wycenione, to, to no, w teorii były wycenione drogo, bo dziewięćdziesiąt dolarów za grę to jest jakiś absurd i nie powinna gra kosztować tyle. To jest przesuwanie tej granicy, na jaką my jako konsumenci się zgadzamy i niedługo może być tak, że to G T A faktycznie nowe wyjdzie za sto dolków i wszyscy grzecznie to kupią, bo to jest G T A. Niemniej jednak, e, cieszę się, że u nas cena za Mario Kart zatrzymała się w zasadzie na poziomie trzystu czterdziestu złotych, czyli tak naprawdę tyle, ile kosztują gry triple A od innych dużych wydawców na P S pięć, bo szczerze mówiąc, akurat w takim Mario Kart spędzę z pewnością więcej godzin niż w jakimkolwiek tytule od Sony, e, czy Microsoftu, bo wiem, że my będziemy grać na streamach, bo sam lubię w to grać po prostu. Jest to jednak sporo i mam tego pełną świadomość. E, nie rozumiem, skąd w niektórych sklepach Donkey Kong, który ma niższą cenówkę na zachodzie, u nas kosztuje drożej niż Mario Kart World. Także to niezbadane są ścieżki niektórych sprzedawców. Mam nadzieję, że to wszystko się ustabilizuje i jednak te ceny będą się trzymały raczej trzystu, a nie bliżej czterystu złotych.